Cześć, witajcie mordeczki. Jeszcze przed filmikiem chciałem wam podziękować za otóż osiem łapek w górę. Jest to naprawdę dobrze nawet, nawet. Widzę, że już niektórzy zaczynają, ci co tak zgasnął przez chwilę kanał, już jest coraz lepiej, tak mam, taką mam nadzieję. Ale nie przedłużając, nie zapamiętajcie, zostawić łapkę właśnie tutaj w górę, subskrypcję i zapraszam do oglądania. Cześć, witajcie, ja jestem Quabi, a dzisiaj taki nietypowy odcinek z quizów. Może pamiętacie kiedyś <laughs> quizy, yy, takie przypałowe trochę. <laughs> Więc no, więc yy, tu ogólnie mamy, który agresywny mob z Minecrafta jest twoim alter ego. Jeszcze przed, przed tym, zanim zaczniemy, chciałem wam powiedzieć, żebyście zostawili łapkę w górę, bo pod ostatnim filmem zostawiliście aż osiem łapek w górę, więc jest na bardzo, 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 bardzo dobrze. Więc no, jeszcze pozdrawiam dwóch youtuberów, którzy mnie odwiedzili. Jeden to był pomysłowy Kamil, a drugi to już nie pamiętam dokładnie, bo ma taki dziwny nick, ale też go pozdrawiam. Więc no, yy, i zaczynamy w sumie. Gdzie wolałbyś żyć? Wolałbym żyć w sumie w lesie, bo to jest ładnie. I no na widoku jakby. Jak opisują cię bliscy? Wrażliwy? Co? Nie, no w sumie wredny. <laughs> Jakby w Minecrafcie, bo ja jestem strasznie wredny, ja muszę coś popsuć czy coś. <laughs> Jak działa na ciebie słońce? Co? Dobra, mniejsza o to. Słońce mi nie przeszkadza. To jest prawda, nie przeszkadza mi słońce. Wybierz broń. Łuk, miecz, ognista kula, trucizna i T N T. Nie potrzebuję broni. No miecz. Zawsze używam mieczu, nie wiem jak wy. A jakoś łukami, łukiem nie lubię strzelać łukami. Czy nie uważają cię za głośnego? Nie, jestem raczej cichą osobą, no chyba że mam rage'a, no to tak. Który fakt dotyczy ciebie? Często płaczę, wszyscy krzyczą na mój widok. Notorycznie czymś rzucam. Zdarza mi się kraść, jestem mściwy. Eee, eee, nie wiem, co to odpowiedzieć w sumie, bo kurwa weszłem na gry, a to jest jakby o moim życiu. Pff, dobra, chuj, dam to, bo no. Który z tych zawodów mógłbyś wykonywać? Snajper, chemik, ochroniarz. Snajper. Twoja odpowiedź wskazuje na to, że to właśnie szkielet jest twoim alter ego. Jesteś inteligentną, choć odrobinę nazbyt agresywną osobą. No i co ludziska? Wiadomo, bo ja nie jestem agresywny. Nigdy nie byłem agresywny, więc <laughs> hehe. Teraz mamy tutaj. Czy znasz nazwy tych ekip? Oczywiście. Rozpocznijmy. Jak nazywa się ta ekipa?
Dom TikTokerów. Mogę po prostu napisać, Boże święty. Dom, T, I, G, T, O, K, E, R, U, G. Ja bym nie wiedział. Team X, T, A, M, X. Pięknie. Jak się nazywa ta ekipa? Hmm, to no nie wiem. Ty serio? A, ekipa Friza, dobra. <laughs> Przez chwilę serio nie wiedziałem. Ekipa Friza. To oku... To jest jakiś... Wiem, że to jest nowy jakiś, bo oni niedawno założyli. Nie wiem. Mogę to po prostu tak opostrzelać? Kurwa. Ej, no serio, nie wiem, jak oni się nazywają. To na pewno będzie dom. Nawet nie dom. Nie można tego cofnąć. Ja pier... A, takie coś, dobra. O, no, jeszcze po angielsku to tym bardziej bym nie wiedział. Jak nazywa się ta ekipa? To w ogóle jest ekipa? Kiedy oni mają ekipę? Co? A, Maruś, nie? Lol, pierwsze słyszę. Jak no, a, to to tym bardziej już nie wiem, więc to po prostu cofnę. Dobra, ile znam? pięćdziesiąt. Nie, no to nie jest chyba źle, co nie? Ha. Dobra. Nie udało ci się. Nie należysz do speców od nazw tych ekip, a może po prostu zapomniałeś tych nazw? No, niektórych nie znałem po prostu. A teraz, o ile stopni obrócone jest twoje życie? Dowiedzmy się teraz. Czy masz wrażenie, że ostatnio zboczyłeś ze swojej ścieżki? Eee, raczej nie. Jakie drugie imię do ciebie najbardziej, jakie drugie imię do ciebie najbardziej pasuje? O, w dupę. Dobra, po prostu mam już drugie imię, więc to pytanie mogę pominąć. W jaki sposób dobrze się bawisz? Rozwijając pasję pomaga mi się zrelaksować i rozluźnić.
W sumie rozwija-, rozwijanie swoją pasję, czyli przez YouTube i w ogóle takie, bo na przykład zostawiacie łapki w górę, to ja takie wiem, że chcecie więcej. No to sobie dobre. Następny odcinek i tak w kółko, w kółko, aż w końcu podbijamy świat. <clears throat> Nie, żartuję. Jak zazwyczaj wyglądają twoje podziękowania? E, zależy od kogo. E, no są krótkie, serdeczne. Zawierają temat ogólny, no. Na jakie propozycje jesteś najbardziej otwarty? Obu strony korzystają obie osoby, dla wszystkich jest dobrze. No, raczej to. Czy masz osoby, na które możesz liczyć? Oczywiście posiadam całe grono przyjaciół, którzy zawsze mnie wspierają. Tak, ale rodzina też, oczywiście. Czy chciałbyś coś zmienić w swoim życiu? No może jedną czy tam dwie rzeczy. O dwadzieścia pięć stopni. Twoje życie obrócone jest o dwadzieścia pięć stopni. To jeszcze jest mała strata, którą przy cią-, cięższej pracy możesz pokonać. Najpierw jednak musisz dokonać ważnej decyzji. Czy posłuchasz głosu serca, który doprowadzi cię do ścieżki marzeń? Czy może będziesz szedł za rozumem, który przenie-, przeniesie cię z powrotem na swoją poprzednią drogę? Koniecznie daj znać, co wybierasz w komentarzu i nie zapomnij o podzieleniu się opinią o quizie z autorką. No. Więc jak widzicie, ziomeczki, są zajebiste ogólnie, więc no. Ale oczywiście polecam tą, mogę wam wpieprzyć tą, ten, do linku w opisie. I oczywiście pamiętajcie, to będzie już ni-, niestety koniec odcinka. Wybaczcie, że takie krótkie, ale nie chciałem, żeby po prostu było cicho. Więc no, pamiętajcie, zostawcie łapkę w górę, udostępniajcie, subskrybujcie. I oczywiście nie zapomnijcie o dzwoneczku, bo to musi być. Więc trzymajcie się, siemaneczko.
On the beach, hands in the backseat. This could be us. So back to what I was saying. Could, could, could be us.
Say please.